Stary, widać po mnie? Widać. Ale właściwie dlaczego? Poszerza naczynia krwionośne w całym ciele. W oczach też. To normalna reakcja organizmu na THC. Efekt zwykle przemija, jak tylko przestanie działać. Ale istnieją pewne sposoby, by od razu poradzić sobie ze wzrokiem z Jarusa. Krople do oczu, czyli najpopularniejsza metoda. Ich zastosowanie od razu obkurcza naczynia krwionośne w oczach, a to powoduje, że zaczerwienienie znika. Pamiętaj jednak, nie można z takich kropli korzystać zbyt często, bo może to prowadzić do trwałych zmian. Druga metoda, zimny okład. U mnie to są akurat pierogi z borówkami, ale to może być cokolwiek zimnego. I po prostu taką zimną rzecz przykładamy sobie do powiek na kilka minut. Efekt jest bardzo szybki. Zimno obkurcza naczynia krwionośne w oczach i zaczerwienienie znika. Trzeci patent, po prostu pij wodę. Picie dużej ilości wody przyspiesza metabolizm THC, a więc efekty szybciej mijają i zaczerwienienie też szybciej znika. Duża ilość wody powoduje też zwiększenie ciśnienia. Naczynia krwionośne w oczach się obkurczają i zaczerwienienie znika. A jakie są wasze metody na zaczerwienione oczy? Ja po prostu mówię, że mam alergię i noszę chusteczki.